Do tego świata złego należałam i córką diabła już od urodzenia zostałam, bo w grzechu poczęła mnie matka moja i taki początek mi zgotowała. I tak żyłam w nieświadomości, myśląc, że Bóg weźmie mnie do swojej wieczności. W strasznym kłamstwie od początku żyłam i bardzo dużo grzeszyłam. Zasmucałam tym Stwórcę ogromnie, nie wiedząc, że czeka mnie zakończenie życia potworne. Lecz wydarzył się cud dnia pewnego, że Pan dotknął się serca mojego i wtedy sobie uświadomiłam, jak ciężkie brzemię grzechu na ramionach nosiłam. Doznałam ratunku od Zbawiciela, uwolnienia umysłu i serca od ciężkiego skażenia. Jezus mnie wyrwał ze świata ciemności i wprowadził do swojej cudownej światłości. Pan chce, bym bliźniego kochała i zawsze swą pomoc ofiarowała. Brata i siostrę za wyższych od siebie miała i ich wielce szanowała. Aby me serce otwarte było, szczerze Boga i Syna zawsze chwaliło. Choć ten świat pełen jest złości, jest tyle prób i przeciwności, Boga jest wola, bym tak właśnie żyła i o to wszystko w modlitwach prosiła. Dla mnie bez Pana jest to niewykonalne i we własnych mych siłach nieosiągalne. Bóg wiedział, że z mego grzesznego ciała płynie tylko zła wola i wielka przegrana. Dlatego Chrystus w swojej miłości poprosił od Ojca dla nas o ducha mądrości. Pan Jezus nie zostawił nas sierotami, choć wrócił do nieba. On jest wciąż tutaj z nami. On nam posyła swe posilenie, kiedy przychodzi ciężkie doświadczenie i w mocy posłanego Ducha Świętego możemy już żyć według serca Bożego. Tak więc przychodzę do Ciebie, Panie, prosić o mego ducha, Twym duchem napełnianie, bo tylko wtedy Twoje święte życie sprawi, że będę żyła obficie.